Siema widzowie. Dzisiaj idziemy na grzyby, tak jak mówiłem. No i co? Idziemy, szukamy grzybów. Tutaj patrzę, chyba jest pierwszy. Tak, nie, to jest muchomor. Widzę, y, tu są też muchomory. Trzeba iść dalej. I wiecie widzowie, szukamy dzisiaj czarnołebków i maślaków. Kani nie będę szukał, bo kanie wczoraj tu znalazłem i były robaty, robaczywe i takie nieciekawe. A więc dzisiaj idziemy w poszukiwaniu grzybów. Wiecie, widzę tam maślak, czarnołepek. Byłoby bardzo fajnie. No ale na razie to jest muchomor. Ale idziemy widzowie dalej. Jak są muchomory, to muszą być i inne grzyby. Popatrzymy tutaj widzowie. No widzowie, znalazłem takiego, no ale obżarty cały, no. Nie wiem, co mu się stało. Szukamy dalej. Niestety zdarzają się takie przypadki, że grzyby są poobgryzane. No ale cóż, trzeba szukać dalej, nie poddawać się. No i widzowie, patrzcie, mamy oto takiego tutaj gagatka. Czarnołebka widzowie. Taki, patrzcie to. Patrzcie. O, patrzcie. Jaki ładny grzybek. No i co? Pierwszy na dzisiaj będzie. O, patrzcie, drugi. Drugi już za nim. Drugi, patrzcie to. Patrzcie to. Dwa. Dwa czarnołebki. No i mega fajnie. A z tego co widzę, to tu jest trzeci. Nie. Ale są dwa. Mega fajnie. Mamy już dwa czarnołebki. Dobra widzowie, no to co? Mamy już dwa grzyby, szukamy dalej. No widzowie, szukamy. Szukamy. I chyba widzę kolejnego. Widzowie, tutaj tak idę, ale niestety to jest trujący grzybek. Szukamy dalej. Widzowie, idziemy tutaj. Pięknie idziemy. Szukamy przygodę. Dobra widzowie, jedziemy teraz. Jedziemy gdzie indziej.
Z drugiej strony choinek. Dobra, widzowie, idziemy tutaj takim oto korytarzem choinkowym i szukamy. Widzowie, tak szukam, szukam na razie. Na razie nie widzę nic. Kurde, marnie dzisiaj. Dwa grzyby, no ale będzie zawsze pierwszy odcinek, nie? Widzowie, dzisiaj na razie nic nie ma. Choć szukam, szukam i nic, nic nie ma grzyba. Dobra, widzowie, no chyba za niedługo będziemy kończyć, bo dzisiaj słabo. Ale mamy dwa grzyby. Patrzcie. O, pierwszy. Maślaczek. Ładny. Taki. A tutaj obok drugi maślaczek, też fajny taki. Lądują do siatki. Ale no, lądują do siatki, czekajcie. Okej. Są już w siatce. A z tego, co się nie mylę, to tu gdzieś widziałem. O, kolejny maślaczek. Zobaczymy. Czekajcie. No i widzowie, to jest też maślaczek. Do siaty. I idziemy szukać dalej. Choć wam powiem, to, że mówiłem, że będziemy szukać. No to tak, będziemy szukać. No i tu mamy kolejnego gagatka. No. Nagle nie ma grzybów. Weszłem na taką oto łąkę. O. I grzyby się zaczną. Zaczynają. Kolejne grzyby mamy. No to co, idziemy szukać, bo nawet może go na kamerze załapiemy. Jak będzie grzyb. By było bardzo fajnie, tak od razu. Ale na razie tu nie widzę. No ale nie poddajemy się, idziemy dalej. No i tak dreptem, dreptem. Na razie nic. No już naprawdę zaczynamy wchodzić w takie regiony. Chodzimy, chodzimy. Patrzymy, czekamy. Może akurat jakiegoś znajdziemy. Dobra, widzowie, ja tak chcę tutaj. Ludzie, chodzę, chodzę i tu jest grzyb. Kolejny maślak będzie. Taki ładny.
Do Biedronki go wrzucamy oczywiście. Niech jest. No i idziemy dalej. No dobra widzowie, dzisiaj no grzybów było troszkę. Mogę je wam tutaj zaprezentować. Jakie tu cuda znaleźliśmy dzisiaj. No i będziemy kończyć odcinek. Proszę, taki ładny maślaczek. Tutaj kolejne. Taki ładny maślak, drugi, trzeci. Yy, czwarty będzie czarnołepek, ale ładny, ładny czarnołepek. Czwarty będzie czarnołepek, kolejny będzie maślak, piąty. Szósty widzowie będzie yy, też maślak, a siódmy będzie czarnołepek. Czarnołepek, czarnołepek. No nie. Dobra, czarnołepek. O, proszę, taki. Niestety mu główka odpadła, ale trudno. No i tak, takie zbieram dzisiaj. Co, jeśli chcecie więcej, to subik, łapeczka i będę nagrywał więcej. I jeśli pod tym odcinkiem będzie piętnaście lajków w górę i no, piętnaście lajków, to zrobię odcinek kolejny z grzybów. I co? Pozdrawiam. Cześć. Ja byłem Filipusz. No to co? Nara.